Poglądy i osądy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dodam jeszcze, że fan Ameryki.
No tak, <laughs> podtytuł.
Radosław Święs. Ta kampania bezpowrotnie zmieniła Amerykę. Tak dziś przeczytałem w jednym z ważnych portali. Jak i dlaczego? Bo o tym, że wygrał Trump, to wiemy już wszyscy.
Jeszcze troszeczkę jest za wcześnie, żeby powiedzieć, że już bezpowrotnie ją zmieniła. Na pewno natomiast widzimy pewne tendencje, które zauważamy już od dobrych kilku lat w Europie. I to w tej chwili mocno, mocno pokazało się również w Stanach. Natomiast gdzie wielka zmiana <clears throat> na pewno nastąpiła, to w tej sferze przekazu i komunikacji. Okazało się, że te tradycyjne sposoby i komunikaty nie trafiają już do Amerykanów, a do mieszkańców Ameryki i między innymi z tego powodu, jak widzimy już na 90, prawie 9% Trump będzie zwycięzcą, między innymi z tego powodu właśnie taka niechęć i jakby już zamknięcie na te tradycyjne komunikaty spowodowało, że po prostu ludzie się...
No ale właśnie, dlaczego ludzie się zamykają? No, albo inaczej najpierw powiedzmy, na czym polegały te tradycyjne komunikaty?
No tradycyjnie gazeta pisała, gazeta popierała i w Stanach jest taka instytucja tak zwanego endorsement, czyli wielkie gazety, ale również te mniejsze i codzienne, i tygodniowe od wielu, wielu lat. <clears throat> Jest to ich taka tradycja, troszeczkę przeszczepiana już na nasz tutaj europejski rynek. Popierają swoich kandydatów. No i jeżeli zerkniemy na tegoroczne poparcie, 500, równo 500 magazynów i gazet codziennych i to te największe absolutnie poparły Hillary Clinton.
Mhm.
Zaledwie 25, z czego chyba największy nakład z tych gazet miała jedna rzędu 80 tysięcy, czyli można by to porównać oczywiście z pełnym szacunkiem, ale do jakiejś gazety wydawanej w Strzelcach Opolskich. A tam jest akurat bardzo dobra, ale wciąż porównując ten nakład ze Strzelec Opolskich, bo tu nie chodzi o jakość, bo jakość lokalnych gazet w Stanach jest bardzo dobra, więc to akurat dobry przykład dałem ze Strzelcami.
Tam akurat niezła się ukazuje, ale nie w takim nakładzie. Jasne, oczywiście. Mhm. Mhm, mhm.
Więc to była największa, więc gazety...
Czyli 25 gazet poparło Trumpa, 500 wielkich tytułów, łącznie z New York Timesem, który ma milionowy nakład, poparło Hillary.
Tak. I Washington Post i wszelkie inne można... Tak. I teraz jeżeli bierzemy to pod uwagę, okazuje się wprost, że tradycyjny, ten taki antyestablishmentowy jakby ruch, a no jakby mass media też są jego częścią.
I się nie udało.
Więc pokazuje to, że inaczej ludzie dzisiaj te informacje wyłapują i inaczej je przyswajają. I nie ufają.
Może ludzie po prostu nie ufają mediom. Pokazuje to, że nie ufają mocno.
To znaczy tak, to są jakby dwie strony. Raz nie ufają, dwa nie czytają. I tu wydaje mi się jest duża... Jeżeli
Nie czytają dużych tekstów, nie czytają analiz, nie czytają dobrych, głębokich wywiadów, tak?
absolutnie. Proszę zerknąć na przykład na stronę oficjalną Donalda Trumpa, jeżeli i poprzez telefon, czyli tam, gdzie większość osób...
Czyli na podstawie czego Amerykanie kształtują swoje gusty polityczne, swoje poglądy, swoją wiedzę o kandydatach, o świecie?
No niestety tutaj trzeba nawet na plus powiedzieć naszej polskiej tutaj sytuacji politycznej na Hasła i populizm w tej chwili to wygrało. I ten populizm oczywiście ktoś powie, że to bardzo derogatywnie teraz brzmi, ale fakt faktem, hasła, jak zerknie się właśnie nawet w programy kandydatów, u Hillary Clinton możemy zerknąć w tych jej oficjalnych, jak bardzo dużo jest różnych tekstów stworzonych. Trump też się ma, ale są bardzo hasłowe teksty, bazujące na emocjach, na hasłach, na przykład to, że za Baracka Obamy podwójnie dług Stanów wzrósł i tak dalej. Oczywiście takich rzeczy na przykład wytrawny publicysta czy też researcher znajdzie mnóstwo po każdej stronie tego sporu politycznego, więc te hasła, no i takie znużenie i właśnie niewiara, to wszystko, ale
Właśnie przeczytałem, że w ostatnich latach w USA bardzo popularną gałęzią dziennikarstwa było tak zwane fact-checking, czyli sprawdzanie wypowiedzi, argumentów polityków pod kątem tego, czy są zgodne z rzeczywistością, czy nie zawierają kłamstw. W redakcjach były nawet wielkie, wyspecjalizowane działy. No wiesz, byłeś na stażach w Stanach.
tak.
Ale okazało się, że coraz mniej wyborców obchodzi, czy ktoś mówi prawdę, czy nie. Ktoś może kłamać, komuś się może to kłamstwo wykazać, udowodnić mu, a ludzie i tak tym się nie przejmują.
Siła
Dlaczego?
Amerykanie w przeciwieństwie do nas, chociaż pewne tutaj podobieństwa też będą, łatwiej wybaczają, a dają drugą szansę, zdecydowanie częściej. Polityk może się pomylić, polityk może nakłamać, ale jeśli dobrze przeprosi, ma drugą szansę. Trzecią nawet czasami ma. Mamy takiego polityka, który wypadł ze sztabu Hillary Clinton, ponieważ no, ma taką skłonność, że wysyła zdjęcia roznegliżowane poprzez różne czaty.
No, u nas już byłby skończony.
U nas byłby skończony, więc oni dali szansę drugą, trzecią, chyba nawet na czwartej dopiero się w tej chwili przewrócił.
A skąd się bierze taka łaskawość Amerykanów?
To jest jakby długa tradycja i być może jest to troszeczkę, no to już może nie będę o religii mówił, ale o pewnych takich kwestiach. Ta tradycja jest długa dawania szans. Natomiast jakby nie odchodząc od tematu tego fact-checking, siła mediów słabnie i to wiemy, widzimy to w Polsce, a przy tym te obozy sporu politycznego robią się coraz bardziej zatwardziałe i nawet w tych powiedzmy lewicowo-liberalnych komentarzach pojawiało się, że ma 50 milionów wyznawców Trump, tak się mówią, tak? Jest 220 milionów osób uprawnionych do głosowania w Stanach, z czego 2/3 zapisało się do tych.
Czyli nie mówi się już zwolenników, tylko wyznawców, tak?
Nie, to już nawet takich wyznawców, więc tak.
Jak byłby guru jakiejś sekty.
Ale, żeby była jasność, po drugiej stronie w Stanach, czyli po stronie demokratów jest bardzo podobnie. Taka niechęć to jest może nawet delikatne słowo, dla tych dwóch stron jest po prostu ogromna, więc my sobie zawsze patrzymy przez pryzmat polskiej sceny politycznej.
A czy oni się tam podzielą, pokłócą, tak jak my po ostatnich wyborach prezydenckich i parlamentarnych?
I tu akurat powiem, gdyby wygrała Clinton, ten podział by nas na pewno nastąpił głębszy. Natomiast dlatego te 50 milionów tej bazy, która jak widzimy jednak jest mocna. Natomiast, a w tym przypadku ja myślę, że, znaczy podział będzie istniał, ale no ja wierzę w tą demokrację amerykańską, ona ma świetne podstawy, jest długa Więc mi się wydaje, że na dłuższą metę sobie poradzą. Natomiast jest tylko jedna rzecz. No, my naprawdę nie wiemy do końca, jak będzie postępował Trump, ale ma za sobą dużą drużynę, która no, też długo jest w polityce.
Dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Radosław Święs z Uniwersytetu Opolskiego, medioznawca.
Dziękuję bardzo.
Poglądy i osądy.